Co powiedziałeś? Dobra, czat. Oni biegną tu. No nie, nawet nie uciekam. Patrz, ja se idę. Ej, zostaw to! Nagrywam to! Zostaw to picie! Ej, psu- wiesz, co ty robisz? Czy ty wiesz, co ty robisz? Dobra. Pa, biegną za mną. Wszystko, róbcie szota. Ej, popierdoliło cię teraz. W tym momencie dzwonię do swojej matki, kurwa. Albo się za na policję przejdę, bez kitu. Zajebał mi kopa.